Eee.
Hanka nie wie, co się dzieje, dla niej to jest środek nocy. <laughs> Jedziesz do babci.
Bo teraz ci mi na plan filmowy nie wpuszczą. No cóż.
No i Eryk zdradził, gdzie jedziemy.
Serio?
<laughs> No serio.
A.
Jedziemy na plan filmowy. Pierwszy raz w życiu. Nowe doznania, nowe doświadczenia. Nowe wszystko. Tak. Zobaczymy, czy nam pozwolą tam w ogóle coś kręcić. To dotarliśmy, ekipy się zbierają. Filmowa i kamperowa. Kamperki stoją też. Dekoracje. To malowali teraz na biegu tą lemoniada z wkładką. Coś się zaczyna dziać, rozstawiają kampery. Bazyl po charakteryzacji. Takie mebelki nam dali do filmu. Mebelki. I takie zydelki. O. O, tam kończą właśnie jakieś ujęcie.
No jest jakie to zimno.
Niedobre to, zobacz.
Przerwa w zdjęciach. Byliśmy na obiadku. Czekamy, co będzie dalej. Ten jakie ma kolczyki. Pokaż to. Ale patrzcie, jak tu jest to jest do każdego detalu jest waga przywiązana bardzo. Pani postawiła taką miskę i do środka nakładła tych spinaczy, jakby to było istotne. Gdzie kamper gra trzeci plan nawet chyba. No, siądnijcie sobie na zydelkach. Przestawiłaś to krzesełko teraz. No i teraz na filmie się nie będzie zgadzało. No.
Oh no!
Niektórym szczęściarzom się udało, nie? Uciec z planu już.
Musimy poczekać, aż skończą to ujęcie. I wyjeżdżamy już z tego. Musimy poczekać.